W ubiegłą niedzielę Kościół Nowego Adwentu obchodził tak zwaną Niedzielę Miłosierdzia Bożego. Tymczasem to właśnie dzisiejsza niedziela, jak Kościół od starożytności swojej czynił, jest właściwą niedzielą Miłosierdzia Bożego, Niedziela Dobrego Pasterza. Bo o tym mówi nam już dzisiejsza antyfona na wejście, która właśnie od tych słów zaczyna się. Misericordia Domini plena est terra. Miłosierdzia Bożego pełna jest ziemia. I to miłosierdzie to doskonały obraz dobrego pasterza, który ukazała nam dzisiejsza Ewangelia. Ów pasterz jest dla swoich owieczek wszystkim, bo zapewnia im pokarm, daje im bezpieczeństwo i jeśli jest dobry, to pod jego opieką nie muszą się o nic obawiać. Dlatego nasz Pan Jezus Chrystus jest dobrym pasterzem w całym tego słowa znaczeniu. Nie tylko kocha i karmi swoje owieczki, opiekuje się nimi, ale też i daje im życie i to kosztem swojego życia. I każdy, kto pragnie podążać za dobrym pasterzem, musi pamiętać o tym, aby z tym pasterzem wchodzić w coraz głębszą zażyłość, dlatego że tylko przy nim trwając nic nam nie zagrozi. To jest jedyny warunek. Muszę trzymać się jak najbliżej tego dobrego pasterza, dlatego że tylko wtedy znajduję się pod jego opieką. A jeśli oddalę się, to tak naprawdę sam narażam się na niebezpieczeństwa. A wilk tylko czeka na takie okazje. Co jednak musimy, drodzy wierni, czynić, by się tego dobrego pasterza trzymać? Chrystus Pan, by swe obietnice wprowadzić w czyn, założył swoją jedyną owczarnię, swoje pastwisko, czyli Kościół katolicki, wraz z pasterzami, których dla tej owczarni ustanowił. I w Kościele Chrystus Pan jest nam rzeczywiście bliski, jest w nim stale obecny, zgodnie ze swoją obietnicą: oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata.
I w Kościele Chrystus Pan przemawia do nas. W Kościele nadal płynie zdrój łask odkupienia, wyjednanych nam przez Jego śmierć. I w Kościele pozostaje On w ścisłej, osobistej łączności z nami. To jednak nie oznacza, że nie musimy być uczuleni na niebezpieczeństwa. Dlatego, że nie brakuje takich, którzy pod naszego dobrego pasterza będą chcieli się podszywać. I alarmuje nas o tym święty Augustyn w takich słowach: nie dodawałby także dobry, gdyby nie było i złych pasterzy. Są oni złodziejami i zbójcami lub w większości najemnikami. W takim razie kogo za tych złych pasterzy należy, drodzy wierni, uważać? Zacznijmy od tego, kto jest nam niejako najbliżej, a więc od nas samych. Bo ileż to razy dzieje się, że ktoś tylko na przykład usłyszy jakąś nowinę, obejrzy jakiś filmik w internecie, przeczyta coś nowego i już za tym po prostu podąża jak za najwyższą, nieomylną wykładnią i staje się na przykład tak, że ktoś opiera się na jakichś niezatwierdzonych przez Kościół i bardzo wątpliwych objawieniach prywatnych, ale chociażby katechizm jest mu totalnie obcy. Może i tak na przykład być, że ktoś uważa, że o wiele lepiej wie, jak księża w bractwie powinni robić, co powinni mówić, o czym powinni mówić i tak naprawdę ksiądz mu się staje potrzebny do tego, żeby konsekrować, rozgrzeszyć i poświęcić wodę. Czyli można powiedzieć tak jak w jakimś neokatechumenacie. I taka droga też do niczego nie prowadzi, bo ktoś taki staje się pasterzem dla samego siebie. Może i tak być, idąc nieco dalej, że takimi pasterzami złymi są rodzice, którym też to jest powierzone to zadanie wychowania, o czym już wiele razy mówiliśmy w innych miejscach. Nie sposób tutaj też i pominąć tych, którzy rzeczywiście taki urząd pasterski w Kościele piastują i głoszą też coraz oczywistsze błędy. I tu niestety też nie zabraknie jakichś takich dziwnych tłumaczeń, że przecież u nas w parafii jeszcze nie jest tak źle, ksiądz aż takich jakichś złych rzeczy nie mówi. Inni, widząc zdjęcie Jana Pawła II albo Benedykta XVI udzielających komunii na rękę będą mówić, że to fotomontaż, inni będą mówić, że papież Franciszek, sprowadzając na Watykan Paciamamę, na pewno miał dobre intencje. I tak też robić nie możemy. Jednak chyba jeszcze gorszymi złymi pasterzami są ci, którzy mienią się piewcami tradycji, ale czynią to tylko od tej strony zewnętrznej. I to chyba do nich możemy odnieść słowa świętego Grzegorza Wielkiego, papieża. Najemnik zaś ucieka nie tylko zmieniając miejsce, lecz nie udzielając pomocy. I chyba jest to o tyle bardziej niebezpieczne, że w tym poprzednim przypadku sprawa była dosyć jasna. Tamci pasterze swoich poglądów raczej nie ukrywają, a tutaj pod takim płaszczykiem pielęgnowania tradycji, tradycji liturgicznej oczywiście, akceptuje się błąd lub się go przynajmniej przemilcza, bo jeśli coś się powie, to następnym razem mszy może nie być albo ksiądz się znajdzie w innym miejscu. I ośmielam się stwierdzić, że to jest naprawdę gorsze, bo o ile jeśli ktoś chociaż próbuje się zdrowym rozsądkiem kierować, to jak pójdzie gdzieś i usłyszy głupoty, to po prostu tam więcej nie pójdzie. Natomiast w tym przypadku, jeżeli nie będzie słyszał nic na pozór złego, to będzie sobie myślał, dlaczego ja mam tam nie przychodzić. Ale gdzieś tam ten 1% błędu będzie mu wpajany. Będzie myślał, że wszystko jest w porządku, ale czy rzeczywiście jest w porządku? Bo można się, drodzy wierni, szczycić uregulowanym statusem kanonicznym, można odprawiać Wielki Tydzień sprzed reformy Piusa XII, ale co z tego, jeżeli nie można wiernym prawdy powiedzieć i przestrzegać ich przed błędem. A trzeba za to wybierać takie bezpieczne tematy, do których się nikt nie przyczepi. I coś takiego przypomina nam bardziej grupę rekonstrukcyjną, a wiemy, że przecież nie o to tutaj chodzi. My natomiast prośmy Najświętszą Maryję Pannę, żebyśmy razem z nią trzymali się naszego dobrego pasterza, naszego Pana Jezusa Chrystusa, bo tylko przy Nim krzywda nam się stać nie może. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.